Cześć, siemaneczko, z tej strony MichalMajstruje, a w dzisiejszym odcinku sobie zunboxujemy tą paczkę od, od Inmixu. A więc bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! Dobra, jak widzicie, dopiero co ściągłem folię i odciąłem taśmę. Jeszcze nie otwierałem, ale bardzo mnie kusi już zobaczyć. No i teraz właśnie nie wiem, jak to tam wygląda. Widzę, że jeszcze jest zapakowane w folię bąbelkową. To... Dobrze. A więc w kartoniku są jeszcze... Jest faktura, a faktury Wam co prawda nie pokażę. I jeszcze gąbka od zabezpieczenia kolejna. To to sobie rzucę na bok. No i to jest cała zawartość, o którą bardzo mi chodzi, chodzi, chciałam mieć. I to jest zasilacz A T X. Teraz ją otworzymy. Sobie rozwinę. Dobrze. Już możemy wyciągnąć zasilacz. A więc jeszcze odetniemy plombę. Chyba ją rozerwę. A więc tak się prezentuje zawartość. Cała jest jeszcze tutaj związana kablami. Jeszcze nie wiem, czy działa, ale zaraz za niedługo sobie to sprawdzimy, czy właśnie działa zasilacz. A więc chyba to już wszystko. Dopiero co sprawdziłam, okazało się, że wszystko działa. I jeśli ktoś by chciał kupić ten sam zasilacz, to jest link w opisie. Zapraszam też do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania mojego kanału, żeby być ze mną na bieżąco.